Najpierw, mój wybrańcu, oczyść swój umysł z jazgotu wielkiego miasta. Dopiero kiedy duch jest wolny, można się od tego ducha uwolnić.
Poważnie?
Nie, robię cię w kota. Jedziemy!
Hej! Musimy iść do domu na obiad!
Słowo klucz. Dzięki, brat. Akurat kiedy wreszcie znalazłam kogoś na poziomie.
A!
Uszy do góry, mała. Zobaczymy się później i weź jakieś wysokokaloryczne przekąski. Mogą być orzechy. Nara, sayonara.
Czy mi się zdaje, czy on jest... No nie wiem, jest jakiś podejrzany.
Zdaje ci się. Wiewiórkowo. A potem Sid nauczy mnie 720 z podwójną śrubą. Niezły odjazd, co? <laughs> I w ogóle Sid jest taki...
Fajny i wyluzowany. Sid, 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 Sid.
Ten twój Sid na pewno jest fajny i wyluzowany, ale chyba odrobinę niebezpieczny.
No, Sid robi taki wysztekany trik, że...
Mówiłaś, że skończymy grać w Pudel Wilka Misja Zaginiony Gryzak.
Nerd, misja, zaginiony mózg, braciszku.
Nie no! Pół wilk, pół pudel, wojownik o dobrym i wrażliwym sercu. Jak go nie kochać?
Tak, idę spotkać się z Sidem. Jutro pogramy w Pudel Miśka.
Pudel wilka!
Tak, jasne, spoko.
Mogę iść z tobą? Mogę, mogę, mogę?
Dylan nie ma z kim grać w Pudel Wilka, także... Nara, sayonara!
No to jedna partyjka?
Wiesz, właśnie sobie przypomniałam, że śpieszę się do swojego pokoju.
O.
A! O! Uuu! O! A! Uuu! A! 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 A!
Kiedyś to rozgryziesz. Ten skok, a nie orzech. Orzech, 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 orzech. Uff, uff, i wróciłem.
O!